Zaginione ścieżki. Las wokół Doliny Czarnych Źródeł od dziesięcioleci był przedmiotem lokalnych legend. Mówiono o zaginionych wędrowcach, dziwnych dźwiękach w nocy i tajemniczych znakach wyrytych na drzewach. Oficjalnie nikt nie potwierdził żadnej z tych historii, ale wśród mieszkańców miasteczka krążyła niepisana zasada: nie wchodzić do lasu po zmroku. Emil, Lena i Bartek nie zamierzali jednak słuchać starych przesądów. Jako pasjonaci miejskich legend prowadzili kanał internetowy, na którym badali różne tajemnicze miejsca. Po miesiącach zbierania informacji w końcu postanowili na własnej skórze sprawdzić, czy w Dolinie Czarnych Źródeł naprawdę dzieje się coś niezwykłego. To tylko stare bajki, powiedział Bartek, pakując kamerę do plecaka. Ludzie lubią straszyć się nawzajem. Nikt z nich nie spodziewał się, że ta wyprawa zmieni wszystko. Las powitał ich niepokojącą ciszą. Było południe, ale gęste korony drzew skutecznie blokowały światło słoneczne. Ścieżka, którą szli, była ledwo widoczna, jakby nie stąpała po niej ludzka stopa od lat. Coś tu nie gra, mruknęła Lena, trzymając w rękach mikrofon. Dlaczego nie słychać ptaków? Bartek wzruszył ramionami i spojrzał w obiektyw kamery. Może właśnie dlatego to miejsce jest takie straszne. Przeszli kilka kilometrów, zatrzymując się co jakiś czas, by nagrać otoczenie. W pewnym momencie natknęli się na coś, co ich zaniepokoiło. Drewniane symbole zawieszone na gałęziach drzew. Ktoś tu był przed nami, stwierdził Emil, dotykając jednego z nich. Zbliżenie na kamerze ukazało skomplikowany wzór, przypominający ludzką sylwetkę. Lena przełknęła ślinę. To wygląda jak amulety. Bartek prychnął. Albo dekoracje na Halloween. Nikt z nich nie wiedział, jak bardzo się mylił. Obozowisko rozbili na niewielkiej polanie. Po zjedzeniu kolacji rozmawiali jeszcze przez chwilę, ale gdy zrobiło się naprawdę ciemno, powoli zaczęli się rozchodzić do namiotów. Około drugiej w nocy Lena obudziła się nagle, słysząc dziwny dźwięk. Brzmiał jak szept, ale tak cichy, że nie potrafiła rozróżnić słów. Serce zaczęło jej bić szybciej. Ktoś nie śpi? Wyszeptała, ale odpowiedziała jej tylko cisza.
Z trudem przełknęła ślinę i ostrożnie wyjrzała przez suwak namiotu. Drzewa wokół polany wyglądały jak nieruchome cienie. Nagle coś mignęło między gałęziami. Ciemna sylwetka. Lena wstrzymała oddech. Bartek? Emil? Żadnej odpowiedzi. Z ciemności dobiegł dźwięk szurania stóp po ziemi. Ktoś lub coś zbliżało się do obozowiska. Lena wstrzymała oddech i wsunęła się głębiej do namiotu. Dłońmi ścisnęła krawędzie śpiwora, starając się powstrzymać drżenie rąk. Dźwięki na zewnątrz ucichły, ale jej serce waliło jak oszalałe. Nagle rozległ się szelest tuż przy namiocie. Cień przesunął się po materiale. Lena wstrzymała oddech. Wtedy ktoś lub coś zaczęło delikatnie gładzić płachtę namiotu. Dotyk powoli przesuwał się wzdłuż zamka błyskawicznego. Lena wcisnęła się w śpiwór, próbując wstrzymać oddech. Wtem noc przerwał rozdzierający krzyk. Lena natychmiast wyskoczyła z namiotu, a tuż za nią wybiegł Emil z latarką w dłoni. W świetle zobaczyli Bartka, który stał kilka metrów dalej, blady jak ściana, wskazując drżącą ręką w głąb lasu. Tam coś stało. Co? Co widziałeś? Zapytała Lena, rozglądając się nerwowo. Bartek nie mógł złapać oddechu. Człowieka, ale nie ruszał się. Stał i patrzył. Miał twarz jak maskę, jakby nie miał oczu. Lena spojrzała na Emila. Musimy stąd iść. Emil pokręcił głową. Nie możemy teraz błądzić w ciemności. To mogło być złudzenie. Wtedy rozległ się śmiech. Cichy, chrapliwy, gdzieś w lesie. Nie czekali dłużej. Wszyscy troje wbiegli do jednego namiotu, gasząc latarki. Siedzieli tam skuleni do świtu, wstrzymując oddech, podczas gdy coś krążyło wokół ich obozowiska. Rano wszystko wyglądało inaczej. Las był cichy, ale pozornie normalny. Może to była halucynacja, zasugerował Emil, choć nawet on w to nie wierzył. Postanowili przejrzeć nagrania. Lena przewinęła zapis kamery. Najpierw był ich wieczór przy ognisku, potem ciemność, a potem cień. Zatrzymali obraz. Na ekranie widać było coś między drzewami. Ciemna, wysoka sylwetka. Ale to nie było najgorsze. Na ostatnim nagraniu, które kamera zarejestrowała sama z siebie, tuż przed wschodem słońca, widać było, jak ktoś lub coś stoi tuż obok namiotu i szepcze niezrozumiałe słowa. Nogi się pod nimi ugięły. Nie jesteśmy tu sami. Zwinęli obozowisko i ruszyli z powrotem. Nie minęło jednak dużo czasu, gdy Lena zauważyła coś niepokojącego. Czekajcie.
Stanęła w miejscu, rozglądając się. Bartek spojrzał na nią niepewnie. Co jest? Lena przełknęła ślinę. Szliśmy tędy już wcześniej. Wokół nich wisiały te same drewniane symbole, które mijali wczoraj. Zrobili pełne koło. To niemożliwe, mruknął Emil. Mapa mówi, że droga prowadzi na wschód, a my ciągle kręcimy się w kółko. Bartek zaklął i spojrzał na telefon. Brak sygnału, brak G P S. Wtedy Lena zauważyła coś jeszcze. Tuż obok ścieżki, której przysięgłaby wcześniej tu nie było, stał drewniany słup z wyrytymi znakami. Był świeżo postawiony i ktoś wyrył na nim imiona, ich imiona. To jakiś żart, prawda? Głos jej zadrżał. Ktoś musiał to zrobić w nocy. Tylko kto? Zapytał Bartek, przełykając ślinę. I dlaczego? Emil zbliżył się do słupa, przesunął dłonią po wilgotnym drewnie. Ślady cięć były wyraźne, jakby ktoś wyrzeźbił litery ostrym narzędziem. Musimy się stąd wynosić. Teraz. Nikt nie protestował. Ruszyli ponownie w stronę, która, według ich mapy, powinna prowadzić na wschód ku granicy lasu. Ale im dalej szli, tym bardziej wszystko wokół zaczynało się powtarzać. Te same drzewa, te same znaki na korze, te same powalone pnie i wreszcie ten sam słup. Stanęli jak wryci. Nie, to niemożliwe, wyszeptała Lena. Kurwa mać! Ryknął Bartek, kopiąc w pień drzewa. Emil nerwowo sprawdził kompas, ale wskazówka wirowała chaotycznie, jakby coś zakłócało jego działanie. Coś tu jest bardzo nie tak. Lena zacisnęła dłonie w pięści, starając się opanować panikę. Dobrze, myślmy logicznie, powiedziała, choć jej głos drżał. Może, może faktycznie błądzimy. Musimy zostawić jakiś znak, by sprawdzić, czy naprawdę kręcimy się w kółko. Emil zerwał kawałek materiału z plecaka i przywiązał go do pobliskiej gałęzi. Jeśli znów tu wrócimy, będziemy wiedzieć na pewno. Ruszyli dalej, tym razem w milczeniu. Z każdą minutą ich kroki stawały się coraz cięższe. Las zdawał się gęstnieć, a cienie między drzewami wydłużały się. Minęło może pół godziny, kiedy Lena nagle się zatrzymała i pobladła. Nie, materiał powiewał na tej samej gałęzi. Byli dokładnie tam, skąd wyruszyli. To niemożliwe! Bartek złapał się za głowę. Szliśmy cały czas prosto. Lena oddychała płytko, walcząc ze łzami. Nie jesteśmy tu sami, powiedziała cicho. Nagle z lasu dobiegł śmiech. Chrapliwy, cichy, pełen czegoś, czego nie umieli nazwać. Nie brzmiał ludzko. Wszyscy troje odruchowo cofnęli się, spoglądając w gęstwinę.
Kto tam jest? Krzyknął Emil, ale jedyną odpowiedzią było echo jego własnych słów. A potem, jakby w odpowiedzi, las wokół nich nagle zmienił się. Gałęzie nad nimi zdawały się splatać w ciasne sklepienie, blokując większość światła. Powietrze stało się ciężkie, niemal lepkie, a wśród drzew coś stało, sylwetka. Wysoka, szczupła, nieruchoma. Nie miała twarzy. Biegniemy, wrzasnął Bartek. Rzucili się do ucieczki. Pędzili przed siebie, nie zwracając uwagi na gałęzie smagające ich twarze i ręce. Adrenalina tłumiła zmęczenie, a paniczny strach popychał ich naprzód. Lena zerknęła za siebie. Sylwetka stała nieruchomo między drzewami, ale miała wrażenie, że jest bliżej niż wcześniej. To niemożliwe, wysapała, walcząc o oddech. Bartek potknął się i runął na ziemię. Cholera! Zaklął, próbując się podnieść. Lena i Emil natychmiast do niego dopadli, pomagając mu stanąć na nogi. Wszystko w porządku? Zapytała Lena. Tak, tak, syknął Bartek, ocierając krew z rozciętego kolana. Emil uniósł głowę. Gdzie, gdzie ona jest? Lena spojrzała w kierunku, z którego uciekali. Między drzewami nie było nic. Ani sylwetki, ani znaków. Nic. Przepadła, wyszeptała. Bartek przełknął ślinę. Może, może to koniec. Wtedy tuż obok nich coś trzasnęło. Odwrócili się gwałtownie. Tuż przy ścieżce, której przed chwilą tam nie było, stał kolejny drewniany słup. A na nim wyryte ich imiona. Ale tym razem było coś jeszcze. Pod imionami pojawiła się nowa linijka z napisem „Jesteście częścią lasu”. To nie koniec, wyszeptał Emil. I wtedy las znów się zmienił. Niebo nad nimi ściemniało, jakby ktoś zgasił światło. Powietrze zgęstniało, a ciszę przerwał chichot. Bliski, ochrypły, rozchodzący się wokół nich z każdej strony. Musimy się wydostać, powiedziała Lena, walcząc z narastającą paniką. Musimy coś zrobić. Bartek rozejrzał się gorączkowo, a potem wskazał coś między drzewami. Tam! Kilka metrów dalej, pośród gęstych krzaków, majaczyła wąska ścieżka. Bez zastanowienia rzucili się w jej stronę. Nie zauważyli, że gdy tylko na nią wkroczyli, za ich plecami drzewa zaczęły się poruszać, jakby coś zamykało im drogę powrotną.
A w oddali, wśród cieni, ktoś wyszeptał ich imiona. Ścieżka była wąska i nierówna. Po bokach rosły wysokie trawy. Lena czuła, jak serce wali jej w piersi, ale nie miała odwagi się zatrzymać. Musimy znaleźć jakiś punkt orientacyjny, wysapał Emil, ściskając kamerę. Bartek spojrzał w górę, jakby liczył na to, że zobaczy słońce, ale niebo wciąż było dziwnie przyciemnione, jak podczas burzy. Gdziekolwiek jesteśmy, to miejsce nie działa normalnie, powiedział cicho. Lena nagle się zatrzymała. Widzicie to? Emil i Bartek spojrzeli przed siebie. Ścieżka kończyła się przy czymś, co wyglądało na starą chatę, zbudowaną z ciemnych, butwiejących desek. Okna były zasłonięte grubymi płachtami, a drzwi uchylone na kilka centymetrów. Nie ma mowy, mruknął Bartek. Może tam znajdziemy coś, co pomoże nam się wydostać, powiedziała Lena, sama nie do końca wierząc w swoje słowa. Emil zamiast odpowiedzieć, uniósł kamerę i zaczął nagrywać. Jeśli coś nam się stanie, ktoś może kiedyś znajdzie to nagranie. Nie mów tak, syknęła Lena, ale jej głos drżał. Zrobili kilka ostrożnych kroków w stronę chaty. Każdy krok wydawał się głośniejszy niż powinien, jakby las celowo podkreślał ich obecność. Gdy stanęli przed drzwiami, Lena wyciągnęła rękę i delikatnie popchnęła skrzypiące drewno. Wnętrze było ciemne, ale mimo to zobaczyli, że chata nie jest pusta. Na środku stał drewniany stół, a na nim leżały trzy rzeczy. Stary kompas, pognieciona kartka papieru i kaseta magnetofonowa. Co to do cholery? Szepnął Bartek. Emil powoli podszedł do stołu i sięgnął po kartkę. Było na niej coś napisane. Jedno zdanie. Nigdy się stąd nie wydostaniecie. Las zatrząsł się od odległego, przeciągłego krzyku. I wtedy drzwi za nimi zatrzasnęły się z hukiem. Lena rzuciła się do drzwi i szarpnęła za klamkę. Ani drgnęły. Otwórzcie się do cholery! Krzyknęła, ciągnąc z całej siły. Bartek pomógł jej, uderzając barkiem w drewno, ale drzwi nawet nie zaskrzypiały. Emil rozejrzał się po wnętrzu chaty, wciąż ściskając kartkę. W środku było prawie pusto. Poza stołem znajdował się jedynie stary regał, na którym piętrzyły się zakurzone księgi. W rogu stało coś na kształt drewnianego fotela, a obok niego dziwna, zbutwiała lampa naftowa. Lena oddychała ciężko. Może to jakiś test? Może mamy coś zrobić? Bartek podszedł do stołu i wziął kompas do ręki. Wskazówka kręciła się jak oszalała, w ogóle nie wskazując północy.
To bezużyteczne. Emil zerknął na kasetę. Była stara, zabrudzona, ale ktoś wyraźnie coś na niej napisał. Słuchaj, jest tu jakiś magnetofon? Zapytał, rozglądając się. Bartek wskazał na półkę. Stary, przenośny odtwarzacz leżał zakurzony między książkami. Emil podszedł do niego ostrożnie, jakby bał się, że zaraz się poruszy. Może nie powinniśmy, powiedziała Lena cicho. Ale było już za późno. Emil włożył kasetę do środka i nacisnął play. Przez chwilę w głośniku było tylko trzeszczenie. Potem pojawił się głos, męski, zmęczony, pełen strachu. Jeśli to słyszysz, nie ma już dla ciebie powrotu. Lena zesztywniała. Nie jesteś pierwszym, który tu trafił, ale może będziesz pierwszym, który, który to przeżyje. Głos urwał się na chwilę, jakby nagrywający walczył o oddech. Oni przyjdą po ciebie. Próbowałem uciec, ale każda droga prowadziła mnie z powrotem. Każda noc stawała się gorsza. Każdy dzień coraz krótszy. Bartek spojrzał na okno, choć wciąż było zasłonięte. Są tu w lesie. Obserwują. Czekają. W tle nagrania coś zaszurało. Potem usłyszeli szept. Nie był to głos nagrywającego. Coś szeptało do niego. Lena poczuła, jak na plecach pojawia się zimny dreszcz. Jeśli chcesz przeżyć, mówił dalej głos, nie odwracaj się. Nigdy się nie odwracaj. Taśma nagle zatrzeszczała, a potem rozległ się przerażający krzyk, a potem cisza. Emil drżącą ręką wyłączył odtwarzacz. Co to było? Bartek spojrzał na niego blady. To było ostrzeżenie. Lena odwróciła się gwałtownie, jakby coś poczuła. Co robisz? Syknął Emil. Myślałam, że... Nie myśl, nie odwracaj się. Coś zapukało w okno. I wtedy okiennice rozwarły się szeroko. Przez okno wpadł lodowaty podmuch. Pokój pogrążył się w półmroku, a Lena wstrzymała oddech. Ktoś tam jest, wyszeptała, odsuwając się od okna. Bartek wcisnął się w kąt, a Emil gorączkowo szukał czegoś w plecaku, choć sam nie wiedział czego. Coś poruszyło się na zewnątrz. Było wysokie, smukłe. Stało tuż poza ramą okna, ale światło księżyca nie pozwalało dostrzec szczegółów. Nie patrz, przypomniała Lena, zaciskając dłonie na materiale kurtki. Bartek zacisnął powieki i odwrócił głowę, ale Emil wciąż patrzył. To...
Jego głos był pusty, jakby stracił cały rozsądek. Lena pociągnęła go za rękaw. Nie patrz na Boga! Ale było już za późno. Cień za oknem poruszył się szybko. W jednej chwili był daleko, w następnej przy szybie. Emil krzyknął i zatoczył się do tyłu, wpadając na stół. Kamera, którą miał przewieszoną przez ramię, uderzyła o podłogę i włączyła się automatycznie. Bartek rzucił się do drzwi, ale te nadal były zamknięte. Nie, nie, nie! Musimy się stąd wydostać! Lena spojrzała na kamerę. Czerwona dioda nagrywania pulsowała powoli, a na ekranie widać było coś więcej niż tylko oni sami. W kącie pokoju, w cieniu regału, stało coś jeszcze. Emil, wyszeptała. Nie zareagował. Stojąca w rogu postać zaczęła szeptać. Słowa były niezrozumiałe, ale wypełniły pokój, jakby dochodziły ze wszystkich stron. Zamknij oczy, krzyknął Bartek. Wszystkie szyby w chacie pękły jednocześnie. Wiatr uderzył w nich z siłą huraganu, wywracając stół i przewracając regał. Lena w panice złapała kamerę i wcisnęła ją do plecaka. Na ziemię wszystko wokół nich wirowało. Cienie tańczyły na ścianach. Światło pulsowało, jakby las oddychał, a potem zapadła cisza. Lena otworzyła oczy. Byli na polanie. Nie było chaty, nie było rozbitych szyb, nie było żadnych śladów. Tylko oni. Jedna kamera. Bartek oddychał ciężko, a Emil trzymał się za głowę. Co? Co się stało? Lena spojrzała na zegarek. Była ta sama godzina, o której weszli do chaty. Żadna sekunda nie minęła. Ale nagranie w kamerze miało ponad godzinę długości. Przewinęła je drżącymi palcami. Na końcu widać było ich trójkę, stojących w chacie. Ale nie byli sami. Za nimi w cieniu było coś, czego nie powinni widzieć. Coś, co wciąż patrzyło. I wtedy nagranie urwało się nagle. W tle, tuż przed końcem, usłyszeli ostatni, cichy szept. Jesteście częścią lasu. Lena rzuciła kamerę na ziemię i spojrzała na chłopaków. Musimy stąd uciekać. Ale las wcale nie wyglądał, jakby miał zamiar ich wypuścić. Nie wiedzieli, jak długo biegli. Może kilka minut, może godzinę. Powietrze w ich płucach paliło, nogi drżały, a serca waliły w rytm ich własnego strachu. Drzewa zdawały się przesuwać, ścieżki zmieniały układ, a z każdej strony słychać było szelesty. To nie ma sensu! Bartek upadł na kolana, wbijając dłonie w wilgotną ziemię.
Nie ma wyjścia! Lena zatrzymała się i obejrzała za siebie. Emil stał jak sparaliżowany, wpatrując się w coś między drzewami. Coś, coś tam jest, wyszeptał. Korony drzew falowały bez wiatru, cienie pulsowały, a powietrze gęstniało. Nie odwracaj się! Lena podeszła do Emila i złapała go za rękę. Musimy iść. Ale gdzie? Bartek podniósł się, rozglądając się wokół. Kręcimy się w kółko. I wtedy zobaczyli, że kilka metrów przed nimi znów stoi chata. Nie, Lena pokręciła głową. Nie będę tam wchodzić. Może to... Może to jedyny sposób. Emil mówił cicho, jakby bał się, że ktoś go usłyszy. Jedyny sposób na co? Bartek zacisnął pięści. Żebyśmy zniknęli jak wszyscy inni. Chata czekała. Drzwi były otwarte. Ciemność w jej wnętrzu zdawała się pochłaniać światło. A potem zza drzew usłyszeli kroki. Ciężkie, powolne, zbliżające się. Nie widzieli, kto lub co się do nich zbliża, ale wiedzieli, że nie chcą tego zobaczyć. Nie mamy wyboru, powiedziała Lena. Wchodzimy, weszli. W środku było inaczej. Nie było starych mebli, nie było kurzu, tylko lustro. Ogromne, stare lustro stojące na środku pustego pomieszczenia. W lustrze było widać ich odbicia, ale coś było nie tak. Boże! Bartek zrobił krok w tył. To nie my. Ich odbicia nie ruszały się tak samo jak oni. Emil podniósł rękę. Odbicie zrobiło to samo, ale z opóźnieniem. Lena przełknęła ślinę. Cienie w lustrze zaczęły się uśmiechać. Ale oni sami nie uśmiechali się wcale. Bartek krzyknął i odwrócił się do drzwi. Były zamknięte. Emil oddychał płytko, patrząc, jak ich sobowtóry powoli się do nich zbliżają, chociaż w rzeczywistości sami stali w miejscu. To nie my, wyszeptał. Lena sięgnęła do plecaka i wyciągnęła kamerę. Czerwona dioda nagrywania pulsowała. Wtedy usłyszeli szept. Wasz czas się skończył. Lustro pękło. Kamera upadła na podłogę, a na ekranie kamery pojawiły się twarze. Ich twarze. Patrzyli pustym wzrokiem wprost w obiektyw. Trójka studentów nigdy nie powróciła do swoich domów. Zachęcam do łapki w górę i subskrybowania kanału, aby posłuchać innych nieprawdziwych historii.